Cześć!
Cześć! Witamy Was w Cud Okinawa, tym razem w kolejnym odcinku można powiedzieć drugiej części, poświęconym co?
Tofu.
Tofu!
Tofu jest super produktem, odchudza, jest bardzo, bardzo zdrowe, jest smaczne przede wszystkim. Jest pod warunkiem, że wiemy, jak go wybrać i jak go zrobić.
Od czego zaczniemy? Może wspomnimy jeszcze taką rzecz dla tych, którzy nie obejrzeli naszego wcześniejszego odcinka, tego odcinka powiedzmy numer 1, gdzie właściwie mówimy o prawdziwym tofu i o rodzajach tofu, jakie się znajdują na polskim rynku, to przypomnę tylko, że tofu może być bardzo dobre, a tofu może być też bardzo, bardzo niedobre. Tak jak z naszego doświadczenia wiemy, kupione na polskim rynku czasami źle zakupione trafia prosto do śmietnika. I właśnie, żeby tak się nie stało, żebyście nie nabrali się na tofu, na które kupicie, a później trafia do śmietnika, szczególnie dla tych, którzy w życiu nie jedli tofu, dla Was, którzy być może przeczytali takie wspaniałe przepisy gdzieś tam w gazecie, kupili tofu i co? <laughs> Wielka niespodzianka, bo tofu się nie nadawało do jedzenia. Chcemy właściwie Was ostrzec i powiedzieć, jak wybrać dobre tofu, jak powinno smakować dobre tofu. Najpierw zajrzyjcie do naszego wcześniejszego filmu. Wytłumaczymy teraz Wam taką podstawową sprawę, którą poruszaliśmy we wcześniejszym odcinku. To to, że tofu może być kremowe, a może być też kwaśne. I oczywiście tofu kwaśne nie powinno się zaliczać do tofu. Takie tofu absolutnie nie można nazywać tofu, nie nadaje się ono do jedzenia, a często takie tofu jest sprzedawane w Polsce jako co?
Jako świeże tofu, tofu podstawowe tak naprawdę, bo są też tofu smakowe, tofu z glonami, też takie widziałam, ale te tofu są naprawdę niesmaczne.
Tofu powinno być przede wszystkim kremowe i przede wszystkim nie powinno być kwaśne. Jeżeli natraficie na tofu kwaśne, możecie być pewni, że nie jest to prawdziwe tofu. Takie tofu najlepiej nie kupować, ale oczywiście zanim kupicie to tofu, nie wiecie tak naprawdę, jak ono smakuje, to polecamy Wam jedną taką bardzo, bardzo ważną rzecz.
Dokładnie przeczytajcie etykietę, co na niej tak naprawdę pisze. Nie kupujcie tofu, gdzie na etykiecie pisze, że zawiera on różne składniki zakwaszające typu kwasek cytrynowy, cytryna czy kwas askorbinowy, ponieważ takie tofu będzie bardzo, bardzo kwaśne i ono się właśnie nie nadaje do spożycia. Również też sprawdzajcie konsystencję tofu. Często tofu właśnie jest sprzedawane w przezroczystych plastikowych workach i właśnie poprzez te woreczki widać, jaką ma teksturę, widać na nim kolor. Kolor szarawy jest bezwzględnie niedopuszczalny, aby spożywać takie tofu. Tofu musi być właśnie jasne, białe, lekko kremowe.
Taki złamany kolor bieli, możemy powiedzieć.
Dokładnie. Także bardzo, bardzo zwracajcie na to uwagę.
Można też podotykać to tofu, lekko ponaciskać i sprawdzić jego konsystencję. Tofu nie powinno być za twarde.
Chyba że naprawdę potrzebujecie takiego bardzo twardego tofu. Często na polskim rynku znajduje się tofu twarde. Dlaczego sprzedawane jest właśnie tofu twarde? Tutaj przykładowo w Japonii, w kraju, gdzie jest największe spożycie tofu na świecie, jest tego tofu bardzo dużo gatunków i takie twarde tofu ja naprawdę nie spotkałam nigdzie. Teraz pytanie, dlaczego takie tofu jest sprzedawane?
Tofu twarde zawiera najmniej wody. Ze względu na małą zawartość wody można je przechowywać przez wiele, wiele tygodni. Dłużej postoi w paczce.
Takie tofu jest najczęściej właściwie produkowane przez producentów europejskich, a to z tego względu, że zapotrzebowanie na tofu jest o wiele mniejsze niż na przykład w Japonii. I takie tofu właściwie producenci wolą produkować, takie tofu właściwie z mniejszą ilością wody, które stoi tygodniami w paczce, niż tofu, które jest miękkie, które ma delikatną strukturę, które stoi o wiele krócej. I właściwie takie tofu nie jest zbyt dobre, ale jest to po prostu wygodne dla producentów, którzy produkują to tofu, z tego względu, że takie tofu postoi dłużej. Jeśli chodzi właśnie o walory smakowe, to nie jest ono zbyt dobre i takie tofu właściwie nie miałoby szans w Japonii, bo takiego tofu naprawdę nikt by nie kupił. Muszę się Wam przyznać, że takie tofu jest naprawdę niedobre.
Jeżeli chcecie wybrać jak najlepszej jakości tofu, wybierajcie tofu, które jest miękkie, ma piękny kolor i jest kremowe w smaku. Jak myślicie, dlaczego tofu na polskim rynku jest kwaśne?
My wiemy, dlaczego jest kwaśne. <laughs>
Zaraz zdradzimy Wam ten sekret.
Tofu na polskim rynku jest kwaśne, dlatego że ludzie nie umieją po prostu robić tego tofu i dlatego, że używają właściwie niewłaściwego składnika do produkcji tofu. Do produkcji tofu używa się zupełnie innych składników, nie używa się zakwaszaczy, nie używa się żadnych cytryn, żadnych kwasków cytrynowych, czegoś, co jest kwaśne. Tego typu składnik zakwasza tofu w zupełnie nienaturalny sposób. Tofu nie powinno być w ogóle kwaśne. Wręcz odwrotnie, tofu powinno być tylko i wyłącznie pyszne, kremowe w smaku. Skąd się wziął pomysł? Ja naprawdę nie widziałam w żadnym kraju europejskim tofu, które zostało zakwaszone jakimś kwasem. Jedynie w Polsce dowiedziałam się czegoś takiego, byłam bardzo, bardzo zszokowana, że takie tofu w ogóle ma miejsce na polskim rynku. Do produkcji tofu powinno używać się zupełnie innego składnika, składnika pochodzenia morskiego. Są to skoncentrowana, odparowana woda morska. I taki właśnie składnik używa się do ścinania białka soi. Z takich właśnie soli mineralnych jest bardzo smaczne tofu. Tofu, które jest bogate w naturalne minerały, które w naturalny sposób ścina białko soi. Takie właśnie tofu jest robione od tysięcy lat w Azji. Jest oryginalna receptura. Wtedy takie tofu jest pyszne, jest niesłychanie smaczne, kremowe, ma dużo składników odżywczych. Takie tofu to co po prostu chce się zjeść i takie tofu powinniście właściwie jeść. Jakbyście spróbowali takie prawdziwe, pyszne tofu jeden raz, Nie powiedzielibyście, że tofu jest niedobre. Wręcz odwrotnie, zakochalibyście się w jego smaku. Tofu jest naprawdę pyszne, rewelacyjne, super zdrowe, odchudza. W kombinacji z różnymi innymi składnikami jest po prostu rewelacyjne.
Ludzie, którzy podejmują się sami zrobić tofu, często właśnie używają takich właśnie receptur, gdzie zakwaszają tofu różnymi kwaskami cytrynowymi, cytryną i myślą, że właśnie w ten sposób można ściąć białko soi, to się nam szybko ukisi. Oczywiście kwasek cytrynowy zetnie białko soi, on lekko zakonserwuje to tofu, ale smak będzie wręcz ohydny i to się nie nadaje tak naprawdę do spożycia, to w ogóle się nie nadaje do spożycia, jest niedobre.
Taka receptura nie jest właściwa, nie opiera się na właściwych zasadach produkcji tofu według starych tradycji. Takie tofu właściwie będzie bardzo kwaśne, także jeżeli chcecie zrobić takie tofu, nie macie z czego zrobić tofu, możecie oczywiście zrobić sobie na własne ryzyko tego typu recepturę, ale smak, tak jak mówię, będzie bardzo nieodpowiedni, będzie wręcz niedobry. Jeżeli chcecie zrobić sobie w domu dobre tofu, to polecamy użyć tylko i wyłącznie soli mineralnych, morskich skondensowanych soli mineralnych, które naprawdę bardzo dobrze ścinają białko soi, które są używane od wieków właśnie przez Azjatów, między innymi również tutaj w Japonii, które wzbogacą tofu w dodatkowe sole mineralne i takie tofu naprawdę będzie rewelacyjne, będzie super kremowe, super smaczne. Jak zrobicie takie tofu, to po prostu się bardzo trudno odczepić, po prostu uzależnia, jest naprawdę takie smaczne. I jeszcze taka wzmianka na koniec, nie tylko z tofu, ale również z soi są produkowane również inne produkty, które są bardzo, bardzo niedobre, przykładowo pasztet soi.
Są to produkty tofu podobne.
Jeżeli użyte zostało tofu, to jeszcze pół biedy, ale czasami używają takich właśnie pasztetów, przykładowo pasztetów, kiełbasek, używają niepełnowartościowej soi, ale soję przetworzoną.
Są to tak zwane odpady.
Odpady sojowe. Są to wyizolowane proteiny sojowe, które są laboratoryjnie stworzone, które są bardzo wysoko przetworzone i właściwie one szkodzą naszemu organizmowi więcej niż pomagają. Polecamy w ogóle spożywania tego produktu, ale jeżeli jesteście na tyle uparci i chcecie jeść takie produkty, uważajcie na etykiety. W takich produktach powinno się znaleźć pełnowartościowe białko soi, właściwie pełna soja i nie powinno być żadnych tam półproduktów sojowych, jakichś zakwaszaczy i tak dalej. Jeżeli wasz pierwszy zakup tofu nie był zbyt udany, polecamy poszukać dobrego producenta, który sprzedaje dobre tofu. Takie tofu istnieje na polskim rynku. Kupując tofu, zwróćcie właśnie uwagę na te aspekty, o których my mówimy. Jeżeli znajdziecie już odpowiedni gatunek tofu, dobry jakościowo, dobry smakowo, to po prostu możecie sobie swobodnie kupować tego rodzaju tofu. Ci, którzy natrafili na niedobre tofu, nie zniechęcajcie się, ale poszukajcie naprawdę dobrego producenta Tofu. Napiszcie na dole, co myślicie, jakie są Wasze doświadczenia związane właśnie z tofu. Dajcie nam znać, a my żegnamy Was i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!